Cześć wszystkim, witam Was na kanale SketchKam. Ja jestem Kam i dziś wrócimy do serii, którą jakiś czas temu zaczęłam. Zrobiłam jeden odcinek i porzuciłam, bo jakoś tak wyszło. Mam na myśli książkowe historie, które będą się przewijać przez ten kanał dość często, dlatego że poza tworzeniem ogromnie lubię czytać, a jeszcze bardziej lubię mówić o książkach. Dlatego będę Was zasypywać informacjami o książkach, rysunkami z książek, et cetera. Więc mam nadzieję, że Wam się to spodoba. A to, co widzicie, to po prostu upodobnienie się do postaci z książki. Zapraszam. Nie będę Was wprowadzać w to wszystko. Wyjaśnię się w drodze. Najważniejsze, żebyście wiedzieli, że y, akcja dzieje się tu, w Prythianie. I Prythian jest podzielony na siedem dworów. To jest wszystko, co musicie na tą chwilę wiedzieć. Zacznijmy od Cassiana. Jest on Ilyrem, ma pięćset trzydzieści siedem lat, włosy do ramion koloru czarnego, jest świetnie zbudowany, ma piwne oczy i ma ilyryjskie skrzydła i tatuaże. Ilyrowie to rodzaj pomniejszych fae, czyli istot nieśmiertelnych czy też długowiecznych, które mają różnego rodzaju zdolności, moce i tak dalej. Historia Kasa zaczyna się w górach w Prythianie, w północnej części Dworu Nocy, w obozie Ilyrów. Urodzony jako bękart nieznanego wojownika i praczki. Całe swoje młode życie spędził w obozie. Jako że był bękartem, nie przysługiwała mu żadna wyprawka. Wszystko, co potrzebne do przetrwania, musiał zdobywać w taki sposób, że wyzywał innych wojowników i z nimi walczył. O to, co mieli na grzbiecie, o to, co posiadali. Później pojawił się Rhysand, za chwilę do niego przejdziemy. Przyszedł on w nowych ubraniach do walki, do ćwiczeń, co niesamowicie zirytowało Kasa, więc wyzwał go na pojedynek. Walczyli i dostali za karę po trzy baty. Po dniu treningu Rhys zauważył, że Cassian idzie do swojego namiotu przez błoto. Matka Rhysanda wyjaśniła mu, że jako iż Cassian jest bękartem, nie przysługuje mu takie wygody jak jemu, więc Rhysand poszedł do niego i powiedział: idziemy do mnie do domu, będziesz miał gdzie mieszkać. Jednak yy, na początku ci dwaj nie bardzo się lubili. Polubili się dopiero, gdy pojawił się Azriel. Cassian jest głównodowodzącym wojsk na Dworze Nocy. Poza zdolnościami typowo ilirskimi nie ma żadnych dodatkowych mocy. Opisany był jako mężczyzna o ostrych krawędziach, jakby był wyciosany z wiatru, ziemi i płomienia. Jest on zabawny, nieokrzesany i bardzo pewny siebie. Rhysand jest pół Ilyrem, pół Fae. Jego ojciec był księciem Dworu Nocy, w oryginale High Lord of Night Court, a jego matka wojowniczą Ilyrką. Rhysand opisywany jest jako nieziemsko przystojny mężczyzna z krótkimi granatowo-czarnymi włosami i fioletowymi oczami. Ja niestety wyobrażam go sobie w dłuższych włosach, więc nie narysuję go tak, jak jest opisany, ale no, ja widzę go w ten sposób.
Jest on teraz księciem Dworu Nocy, gdyż jego ojciec nie żyje. Ma pięćset trzydzieści sześć lat. Jest określany jako najsilniejszy książę Prythianu wszechczasów. Początkowo wiemy o nim, że jest arogancki, narcystyczny, nieczuły na ludzką krzywdę i ogólnie nie obchodziło nic. Taki oto buduje sobie wizerunek nieczułego, okrutnego księcia. Jednak później wszyscy dowiadujemy się, jaki naprawdę jest Rhysand, że dla swoich bliskich poświęciłby wiele. W obozie Rhysand poznał Azriela i Cassiana. Pod koniec ich szkolenia, jak każdy Ilyr, musieli przejść rytuał krwi, byli rozdzieleni, mieli skrępowane skrzydła, nie mieli nic oprócz tego, co mieli na sobie i musieli dostać się przez las do Świętej Góry i jej dotknąć. Wtedy przechodziło się rytuał. Oczywiście wielu z wojowników nie wracało. Mimo że byli rozdzieleni w puszczy, znaleźli się i razem jednocześnie dotknęli Świętej Góry. Przeszli rytuał razem. Rhys jako najsilniejszy książę Prythianu wszechczasów ma szeroki wachlarz zdolności. Poza y, zdolnościami typowo ilryskimi, walka, lot na swoich pięknych skrzydłach, które może dowolnie przywoływać i ukrywać, kiedy chce. Potrafi wymglić przeciwnika, co znaczy, że jego istnienie obraca w mgłę, tym samym uśmiercając go. Potrafi manipulować ciemnością i cieniami. Jest to związane bezpośrednio z Dworem Nocy. Potrafi także teleportować się z jednego miejsca na drugie na dosyć duże odległości. Zwane jest to przez nich przeskakiwaniem i jest to zdolność yy, dosyć rzadka. Jest również Demati. Ale kim jest Demati? Demati to istota, która potrafi wejść w czyjś umysł, zająć go, potrafi nim sterować, czytać myśli, zmiażdżyć, zmienić, kontrolować. Może zrobić dosłownie wszystko z umysłem osoby, którą ma przed sobą. I znowu jest to rzadka, bardzo rzadka zdolność, niezwiązana z żadnym dworem, bo każdy y, książę danego dworu ma swoje konkretne zdolności. Rhysand, dwór nocy, manipulowanie ciemnością, cieniami i tak dalej. Dwór świtu, Tesan, głównie uzdrawianie. Dwór dnia, Helion, wszystko co związane z nauką i światłem. Dwór lodu, Kalias, manipulowanie lodem. Dwór jesieni, Beron, manipulowanie ogniem. Dwór lata, Tarkin, kontrolowanie wody. Dwór wiosny, Tamlin, zmiennokształtność i wiatr. Azriel, najstarszy z tej trójki, pięćset trzydzieści osiem lat. Również Ilyr, świetnie zbudowany, ciemne włosy, ciemne oczy. Jest mistrzem szpiegów na dworze, a to dzięki wybitnie rzadkiej zdolności jest pieśniarzem cieni. Co za tym stoi, rozumie ich mowę, rozumie to, co chcą mu przekazać i potrafi również dosłownie wtopić się w cień. Potrafi również przeskakiwać, tak jak Rhys. Używa, jak wszyscy zresztą Ilyrowie, syfonów, żeby kontrolować swoją wewnętrzną moc, a potrafi na przykład dzięki temu stworzyć tarczę. Z tym, że normalni Ilyrowie posiadają jeden, góra dwa syfony, a Azriel z Cassianem posiadają ich siedem. Siedem! Najsilniejsi wojownicy, jacy do tej pory wyszli z obozu Ilyrów. Azriel był opisywany jako klasycznie piękny, z eleganckimi, ale nieczytelnymi rysami twarzy. Jego atrybutem jest nóż, który zawsze ma przy sobie. Nazywa się Prawdomówca lub też w oryginale Truth Teller. Ma zdecydowanie najsmutniejszą historię z tej trójki i zapewne dlatego jest zimny, twardy, wycofany.
Dla bliskich oczywiście potrafi być miły, ciepły, wesoły. Nawet czasami wychodzi z niego ta sarkastyczna bestia. Ale do jego historii. Urodzony jako bękart i wychowany przez ojca i jego partnerkę. Miał dwóch okrutnych przyrodnich braci, którzy obdarowali jego dłonie okropnymi bliznami. Polali je oliwą i podpalili. Azriel miał wtedy osiem lat. Jego krzyki usłyszeli wtedy wojownicy z obozu i wyciągnęli go stamtąd. Kiedy był jeszcze u ojca, miał zakaz latania, ale jako Ilyr miał pewien instynkt, chciał latać. Mógł wychodzić tylko na godzinę dziennie i widywać się tylko raz w tygodniu na jedną godzinę z matką. Do jedenastego roku życia nie latał. To Cassian i Rhysand nauczyli go lotu. Również i on do, dołączył do szczęśliwej gromadki w domu Rysa i wtedy dopiero wszyscy we trójkę się zaprzyjaźnili. Azriel odpowiedzialny jest też za przesłuchiwanie świadków na dworze. Razem z Cassianem nauczyli główną bohaterkę, jak się bronić. Pojawiają się oni dopiero w drugiej części serii, jednak Rhysand pojawia się już w pierwszej. Tak jak Cassian i Rhysand, Azriel pokryte ma e, plecy, klatkę piersiową i ramiona do łokci tatuażami, takimi jak moje na dłoni. Ale dlaczego ja mam takie tutaj? To musicie dowiedzieć się sami, czytając tą książkę. Cienie wokół Aza narysowałam szare, dlatego że gdybym narysowała je tak, jak je sobie wyobrażam, czarne, nic by nie było widać. A w mojej wyobraźni są one takie, są bardzo gęstą mgłą, dymem, którego pasma owijają się wokół Azriela, cały czas szepcąc mu do ucha. Mogłam gadać i gadać, ale jeszcze kiedyś nagram na temat tej książki filmik. Mam nawet już pomysł. A na tą chwilę to wszystko. Dziękuję i powiedzcie mi, która z postaci przypadła Wam najbardziej do gustu, po opisie, jak i po wyglądzie. Jeżeli Ci się podobało, zostaw komentarz, łapkę w górę lub subskrypcję. Ja nie namawiam, rób jak chcesz, nie ma żadnego przymusu. Okej, jeżeli to już zrobiłeś, jesteś na bieżąco. Cześć!